Witam, tu Magi z tej strony. Chciałem wam zaprezentować gameplay z gry Paranormal. Pewnie każdy nazwą już się domyślił, że gra jest zrobiona na podstawie panoro-, pana, Paranormal Activity, <laughs> przepraszam. <clears throat> No i ten. Z tą różnicą, że w Paranormal Activity postacie były, no to nie muszę opowiadać, każdy kto oglądał to wie, a w tym momencie jest to mm, artysta, który chciałby udowodnić, że w jego domu dzieją się dziwne rzeczy. O, właśnie, na przykład w tym menu już mamy zaprezentowane, że no i kupił sobie kamerę i szaleje, więc rozpoczynam gameplay, bo tu już nie ma co rozma-, co gadać o tym.
Hello, my name is Mattel Clark. I'm an artist, and my house is haunted. Lately, things have been going bump in the night. A lot. So I decided to record it and prove I'm not crazy.
<coughs> Enter the Haunting.
Kurde.
Jej. Od razu przepraszam za wulgaryzmy, jakie mogą polecieć.
A niech lecą. Niech się ludzie cieszą.
Tak, tak. He, he, he. He, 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 ale tu fajnie! Co to? Karton. Niebezpieczny karton.
Cicho, bo zginiesz jak Hanka.
Hanka. Nie, to nie jest. Co jest? Sam mi się rozgląda.
Dobrej gry.
One się ruszają. One chodzą. A, Studio Flur. O. Zaczyna się coś dziać. Aha.
Niektóre momenty tej gry już znamy.
E, woda jakaś leci. Co ja mam tu teraz?
Jak grasz, czy chodzisz w kółko?
Aha. Zakręć to. Ale śmieszne. Fajne są te automatyczne rozglądania się postaci. E, nic się takiego jakiegoś ciekawego nie stało.
No! Fajnie! Takie małe, a takie straszne. Przejdziemy się na górę. Oczywiście genialni jesteśmy. Same te dźwięki latarki są przerażające.
Paweł, takie dźwięki są, gdy bierzesz jakąkolwiek rzecz.
No to idziemy. Przejdziemy się po pokoju. Jakieś dziwne mignięcia. To nie świadczy miło. Nagle...
Bierz butelkę, bo ją się dało wziąć. Tą tu. <laughs> Mówię, że idzie paść.
A! Co to jest? Co jest? Postać się samo.
Jedziesz do kuchni, bo ci bateria siadła.
Ty się nie śmiej. Ja tu mam kryzys życiowy. Hmm, herbaty nawet lubi parzyć z tego, co widzę. Co jest? Co jest? Aaaa! Ja tam nie idę. Albo idę.
Nie ma takiej baterii.
W tej grze są znajdźki. Co to było? Zajeżdżają inaczej, one mnie prześladują. Znowu niebezpieczny karton.
Snake jest w środku.
Puk, puk. Cześć. Tego tam nie było. Genialne takie coś przy łóżku trzymać.
Kula.
Kibel. Eee! To jest twarz, nie? Co jest?
My battery's running low. I should go to bed and charge it overnight.
Hmm. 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 Aaaa!
Nie kwicz tak.
Są to jakieś znajdźki? Ech. A! Znowu on! Rybka.
Nie idź, bo masz szum.
I gra.
Ale to nie jest takie śmieszne, ty.
Ale przestań się bać i graj.
Tup, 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 tup. Jep! A! A!
Oj.
Ja masz
Bateria.
Ty! Wy się śmiecie, a to są najgorsze dni mojego życia.
A.
A!
Dobra, idź, bo bateria ci się nie.
Ja tak skończę. Dobranoc. Ciul!
Kamery leci.
Co teraz?
Albo E, albo czekasz.
Czekać.
To jest noc i ta noc przemija, teraz jest przyspieszone tempo, widzisz?
Ej no.
Widzisz, co się w tej nocy dzieje.
Nie widzę, bo kamera mi się rozbija i ktoś mi wywrócił kamerę chyba, albo on położył ją na glebie. Teraz podnoś, no.
Popatrzcie na się. O.
Fajny motyw stworzony przez twórców. Roz-, auto rozglądania się postaci. Gdzie co? Ja stąd nie wychodzę.
Traci tylko baterię.
<laughs> I on to sam rysował, nie? Kurde. Puk, puk, kto tam? A! Ja mówiłem, że one mnie prześladują, nie? Dobra, jeszcze raz. Podejście drugie. No rysuj. Nie rysuj. Ale... On potrafi gadać, nie? Ja tylko chciałem się popisać, już nie chcę w to grać, nie? Znowu niebezpieczne kartony. Wyłącz to. O. Od razu lepiej. Ej, ale on tu stał? Nie.
Pierwszy go chyba nie było.
A!
Butelka.
Widziałeś to?
Jakiś sobie stworek.
Tam był diabeł. Ej, ta kuchnia to dla mnie to jest najniebezpieczniejsze miejsce. Aż tu się chyba... Co to było? Aha.
Podejdź.
To tak bzyczy po prostu, nie?
Spróbuj na pole cokolwiek.
Człowieku. A! Kur... Co to było? Co to było?
Szybę rozbiło.
Coś, coś ciągło, coś ciągło, coś ciągło.
Albo krzesło na stole.
Ja bym się już dawno z tego domu wyniósł, nie?
Jak masz wyjście zamknięte?
Tym.
Leć. Kozaku. Nie zesraj się.
Pieski. A!
Umarł.
To jest jeszcze straszniejsze niż mi się wydawało, nie? Ej, ja już nie chcę w to grać, nie?
Słyszysz krzyki? Dziecka?
Nie, nie słyszę, bo to jest bałwan i umie grać.
Tele...
Kitcze.
Dzwoni ktoś. No odbierz.
Idź lepiej na górę, bo tu nie.
Przejdę się na strych dokładnie. Mmm, cudna twórczość. Chowam się do pokoju.
Idzie.
Idź! Ej, nie chcę cię widzieć, nie? Jezus!
Tylko się teraz
Kto to zrobił? Kto tę grę zrobił, nie? Na początku byłem taki cwany, tak fajnie mi się podobało, nie?
On, on.
O Jezus.
Książki ktoś rozrzucił.
No.
Bardzo ciekawa.
Ale jak to rypło, ty! Ja cię smol. Tu się nie ma ani gdzie schować. To płacze, to stoi. Tam coś huczy, tam coś ciągnie. Nie, ja idę jeszcze raz na górę, nie? Bo tam... Jakieś znajdźki. E! Światła migają.
Ja poszedł do ubikacji. Ja bym poszedł do ubikacji.
Też. Ja zatwórz drzwi.
Tu mówisz?
Ten obraz za tobą jest taki sam jak ten na dole.
A to nie może być?
To musi mieć coś wspólnego ze sobą.
Nie, bo ci się kończy, bo ci się kończy bateria.
Dobra, nic z tego. Spokojnie. Pff, zawsze się kończy.
Ej, bateria.
Czerwona.
No, pada bateria. To może się stąd wynieść. Oh.
No, masz ostatni dzień. Przecież tu kamera poszła.
Nie, nie tu.
Przesuwa się coś?
Tak, krzesło na dole.
Krzesło. To jest to pomieszczenie, coś ci się dziwił, które to jest. To była kuchnia, tylko bardziej z góry. O matko.
No.
Czekaj, bo ja, ja, ja już...
A tu nie ma okna, Paweł.
Nie, a tu krzesła na stole.
Wiesz co, tak chciałem w to zagrać, a teraz tylko, tylko chcę, żeby ta gra się skończyła, nie?
Popatrz, popatrz, popatrz. Patrz, tu czy ta kamera jest w kuchni.
Wstajemy.
Cicho.
Jakaś... Aaaa! Aaaa!
Co się dzieje?
Co to jest? Ej, wyjdzie! Ej, chow się, chow się! Aaaa! Dość, stop, stop, stop! Dosyć, dosyć! Powiedziałem kurwa dosyć!
Co się stało? Takiej opcji jeszcze nie miałem.
Dziecko.
Jest, nie, ja stąd nie wychodzę, nie?
Jeszcze się chyba tych ludki.
Ej, to łóżko, to jest pancerz, nie? To jest armor jakiś taki. Bo tu nic nie ma. Tu jeszcze coś się rysuje nade mną.
Zginiesz.
Tu sram po gaciach, te mnie prześladują. A, rysuję, patrz, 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 patrz.
To się świeci.
M.
M A
A.
Chyba się zmieniło teraz. Ja go nie widzę, chłopie. Zmieniło się.
R. Będzie R, bo tu jest takie kółko na środku.
Grafika się zmieniła.
C
Wcześniej było bardziej widoczne. Goodbye.
U
Typ.
S, nie?
Tak, bo to Markus jest.
Markus?
Patrz, goodbye tam pisze.
Markus. Markus i goodbye do tego. Ja chcę stąd wyjść. Nie, ja nie chcę w to grać. Ej.
Graj, nie gadaj.
Było fajnie.
Cicho bądź
Przestało być fajnie, nie?
Graj, nie gadaj.
Ale... No i dziecka jakieś beczą, nie?
No to wiesz, gdzie iść teraz.
Matko!
Na słuchawka będzie pewnie dużo ciężej niż
Macie jakiś armor? Broń? A!
Tam czy, ja widziałem trzy miejsca, w którym chyba.
Bardzo śmieszne.
Biegniesz i chcesz wyjść.
Bardzo śmieszne, nie? To jest takie śmieszne! A! Znowu on!
Tam światło.
Ja tam nie chcę iść, ej, ja tam nie chcę iść. Dobra, idę. Idę, bo to się szybciej pewnie skończy.
Spadł dalej.
To, to ja zginę teraz pewnie, nie? Nie chcę tam iść. Nie chcę tam iść.
I nie gadaj. No idziesz.
Nie mogę. Nie mogę. Sam się rozgląda, sama.
Jo.
To ci się dom chyba odwrócił.
Eee, co? Nie było tak źle. Ja tak tylko udawałem. Tak. Dobra. Żartowałem. Ty jak fir, nie? Teraz się obrócę i Alma będzie. Ma Almy. Ale najbardziej mnie zestresowało to, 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 to darcie mordy, nie?
Tu jeszcze właściwie było coś, wiesz?
Chodzimy do kuchni.
Jest twarde na ścianie.
Kuchnia! Latające butelki!
Kolejna się ustawiła. Może teraz będzie na telefonie coś.
Było, ale telefon już ten, już go wyłączyłem, bo on brzęczał.
Że ja buteleczkę. Tutaj jest. Przed twarzą.
Co przed twarzą? To co się świeci? Telewizor.
Siedzę na polu.
Na polu?
Aha.
Chcesz iść znowu na pole? To idziemy na pole. No, coś się dzieje. Puk, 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 ktoś mi puka w tą. Świeć.
Rest in peace, boy.
No, pieska.
O, on nawet namalował psa.
Tak, twarz psa.
Pa, deszcz pada, nie padał. I mnie to denerwuje, jak mi ktoś tam puka cały czas, nie? I drzwi mi zamyka za mną. Czemu nie mogę ich otworzyć? Nie mogę ich otworzyć, wiecie o tym?
A zaraz się chyba.
Otworzyły się.
Nie.
Nie. Nie mogę otworzyć.
Ej, to rób coś.
Jest.
Otwarły się.
Coś przeszło przez, przed tobą.
Właśnie, nie, nie otworzyło. Kurde.
Wiesz co, tu już się uciszyło, idziemy na górę, nie?
Powrót do korzeni.
Nie idziemy do toalety. Jeszcze się ta czaszka nie świeciła.
Weź tego globusa.
Ej! Patrz, patrz co tu się...
Globusa!
Globus.
Co? Co to jest globus?
To by się da wziąć, bałwanie. No, odłóż to teraz i globusa.
Nie mogę.
No ale przeczytałeś kartkę, sam się wziął chyba.
Dobra, nie da.
Już się wziął chyba z tą kartką.
I zrób coś, bo mało baterii już.
Dobra, to pójdziemy do kibla się odlać. Czerwonym kałem.
Tu nie widzę.
Ale realistyczna grafika, nie? A zapomniałem, że to jest gra.
Ci cały czas tu stoją i muszą leżeć, żeby cię nie zabili.
No, powinni.
To co ja mam ich wywrócić?
No, stań sobie przed nimi z drugiej strony.
Coś zrobić, żeby tutaj...
Tu.
Problem? Jakiś problem?
Diabeł, duch musi ich przewrócić.
Bateria ci siada.
Dobra, idę spać. Co jest? <laughs>
Widzisz? To ognie tutaj rzeczy. Czera.
Tak się zakończa gra. I ta krew w suficie. Tyle ci chyba do tej krwi będzie szajeta tego.
Eee, gaś, latarka, bez.
Czemu ją zgasił?
Gaś, gaś!
Pult.
Kurde.
Dobra, wystarczy tego.
Dobra, ostatnie wrażenie było w miarę delikatne w porównaniu do całości.
Wow, ile znaczków! Ładnie tego!
Wiecie co?
Teraz ja...
Było fajnie, dziękujemy. Ale ja już to nie gram i nie mam zamiaru. Było, myślałem, że będzie śmiesznie. Nie było śmiesznie.
Żegnajcie. O, to chyba jeszcze nie koniec jednak.
Jeszcze jakiś dodatek zakończeniowy.
Słyszysz coś, tak jak ja? Co?
Amen.
Dobra. Dziękujemy.
Dziękuję bardzo, jeśli ktoś oglądał,
Jeśli podobało się, subskrybujcie kanał.
dawajcie lajki, cokolwiek. Cześć.
Trzymajcie się.